Witam, witam, witam wszystkich serdecznie. Nie wiem jak u Was, ale u mnie jest już dosyć biało. Co prawda lekko przyproszone, a jednak biało. Z tego co wiem, w centrum Polski jest troszeczkę więcej śniegu, a na północy chyba jeszcze więcej bieli. Ale że jest biało, to wcale nie oznacza, że czy ja, czy wy poddajemy się. Walczymy informacją i ja dzisiaj również walczę informacją. Uświadamiam po to, żeby jak najwięcej ludzi obudzić z tego Matrixu szatana i pokazać, co oni nam serwują, co oni nam szykują, jakie menu nam przygotowali na najbliższe lata. Szanowni słuchacze, dożyliśmy czasów, kiedy gatunek filmów zwany science fiction przestaje kompletnie istnieć. To nie tylko z powodu wiadomości, jakie Wam przedstawię teraz, ale ze względu na wszystkie inne informacje, jakie przedstawiałem czy ja, czy inni zajmujący się nowymi technologiami, technologiami w służbie, w służbie systemu bestii, inwigilacji w ciągu ostatniego roku, tak? Ja przez ostatnie lata publikowałem na blogu wiele informacji na temat jednostki humanoidalnej, ale nie idealnej, jaką jest robot Zosia. Robot Zosia, który nawet miał randkę z Willem Smithem, a tymczasem ni stąd, ni zowąd dowiadujemy się o całkiem nowym robocie o imieniu Ameca. Ja nie wiem, jakiej płci jest ten e, humanoid, albowiem w tych czasach e, definiowanie płci może być, może być mową speak hate'em po prostu, tak? Speak hate'em. No i choć wygląda na takiego e, żywego trupa, to jak się później przekonacie, ci, którzy nie oglądali jeszcze, podejrzewam, że jakaś tam część mała oglądała, ma swoją mimikę, może się uśmiechać, mrugać oczami, wzdychać, drapać się po nosie i jak określiło to już gro portali, jest zastraszająco podobny do człowieka w swoich możliwościach, w swoich ruchach i tak dalej. I jak to powiedziała pewna firma, sztuczna inteligencja podobna do człowieka potrzebuje sztucznego ciała podobnego do człowieka.
Szatan tworzy swojego Adama. To jest ich dzieło. No i firma produkująca tego robota stwierdziła, że jest to doskonała platforma do rozwijania interakcji między nami, ludźmi, a dowolnym metaversem lub sferą cyfrową. Fajnie ubrane w słowa, prawda? Dla części z Was, którzy, dla tych, którzy jeszcze nie, nie są obyci z tym pojęciem metavers, a tym bardziej już sfera cyfrowa, bo to jest takie bardzo ogólne pojęcie, mniej, mniej treściwe, mniej dokładne. Niewiele to znaczy. Natomiast właśnie ja gdzieś mniej więcej tydzień temu przy okazji, przy okazji, słuchajcie, zmiany nazwy Facebooka na, na Meta, co oznacza podobno z hebrajskiego śmierć, mówiłem o zagrożeniu metaversem, mówiłem o odniesieniu do filmów i jakie materiały już wcześniej były zgromadzone na ten temat. Pokazywałem u siebie na blogu. No właśnie, oni chcą wprowadzić ludzi w metavers, w tą sferę cyfrową, jak to mm, tak bardziej naukowo jest ujęte. Sfera cyfrowa. Tak jakby rzeczywistość nam nie wystarczała. Oni chcą nas wprowadzić do drugiego dna Matrixu. Dlaczego? Dlatego, że planowana demonia jest już sama w sobie Matrixem. A tutaj serwują nam cyfrową narkomanię, po której będziemy w innym świecie. Zapewne według ich wizji, oczywiście w lepszym świecie. Tak jak wszystko, co nam przedstawiają, jest dobre. Dźganki mają chronić przed różnymi wariacjami, war-, wariatami i tak dalej, prawda? Tak jak pewien taki pełzający po ziemi stwór powiedział do Ewy: na pewno nie umrzecie. I co? I teraz od sześciu tysięcy lat ludzie, yy, ludzie od sześciu tysięcy lat muszą, muszą yy, ubolewać nad, nad yy, każdą zmarłą osobą w rodzinie, dlatego że uwierzyli kłamcy. I tutaj też oni chcą nas wprowadzić w tą sferę cyfrową.
Tak, jak rzeczywistość przerodzi się w tę dystopijną, notoryczne dźganie, kamery w domach, no to pozostanie już tylko odurzenie cyfrowe, pijaństwo metaversem, prawda? Słuchajcie, te moje figury stylistyczne to nie chęć wzmocnienia przekazu, a ukazanie prawdy taką, jaka jest naprawdę i jaka będzie w najbliższym czasie. Ja tutaj wspomniałem o pijaństwie metaversem. Zapomnijcie, zapomnijcie o, yy, o tym, żebyście mogli sobie ulżyć alkoholem w jakikolwiek sposób. Dlatego, że będą punkty ujemne za picie alkoholu. No tak, tak. Poczytajcie sobie system punktacyjny, o systemie punktacyjnym w Chinach, systemie kredytowym. Tak to będzie. Zresztą wystarczy poglądać kilka filmów, które już nie są science fiction. Ale pewien aktor słusznego, wiecie co, bicie, rozumicie, jak to mówili towarzysze. To właśnie oni stworzyli ten system. Wicie, rozumicie. Aktor słusznego tego. <laughs> Pan Jan Himilsbach, już nieżyjący. Himilsbach. Bach Bach. Który grał jeszcze chyba w latach osiemdziesiątych. W dziewięćdziesiątych już chyba go nie było. Zapytany kiedyś, dlaczego tak dużo pije, odpowiedział: ja nie piję, ja wprowadzam się w baśniowy nastrój. Wybaczcie ten e, żarcik głosowy, ale chciałem jakby tym razem właśnie wzmocnić przekaz, tak? E, I ja nie wiem, co jest większym zagrożeniem. To, co robił pan Jan Himilsbach, czy to, co oni chcą zrobić. No bo teraz Chazarowie chcą robić to samo, ale be, bez alkoholu. I właśnie, popatrzcie, od dwudziestego grudnia ma być zdalne nauczanie. Ponownie. To jest takie never ending story. Zdalne nauczanie po to, żeby przygotować to pokolenie do innej rzeczywistości. Tak, do innej rzeczywistości. Kłania się film pod tytułem Człowiek Demolka, gdzie współżycie było zakazane ze względu na zagrożenie chorobą. Sandra z Sylwkiem mieli to robić dokładnie właśnie przez metavers.
Sandra zaproponowała Sylwkowi założenie okularów. On przeniesiony w czasie z czasów tam, nie wiem, z lat dziewięćdziesiątych chyba do jakichś tam odległych w przyszłości, obudził się i nagle kobieta, która go pociąga, proponuje mu współżycie przez okulary. To nie żarty. To nie żarty. Ja wcale nie żartuję. Jeśli słuchasz mnie, szanowny słuchaczu, jeden z pierwszych razy i myślisz, że ja sobie naciągam tę wizję przyszłości, to przekonasz się sam. O ile dożyjesz. Tak? Dzisiaj raptem pisałem o wypuszczeniu od dwa tysiące, dwa tysiące dwudziestego roku, tak dobrze, dwa tysiące dwudziesty drugi, w sumie to dwa dwa cztery sześć, nie? Telefonów z kamerą frontową będącą w stanie permanentnego czuwania. Czy nie jest to świat Orwella, Huxleya i innych razem wziętych? Kamera w stanie notorycznego czuwania. Czy y, oglądasz telefon, czy jest przed tobą, czy nie, jest w stanie notorycznego czuwania, żeby wykryć twoją twarz. Wcale nie musisz uruchamiać y, kamery do y, nagrywania czy czegoś innego. No ale dobrze, zerknijmy sobie teraz na ten y, film, y, jakie możliwości ma ten robot systemu bestii. Kiedy oglądałem pierwszy raz film Ja, Robot z Willem Smithem, poczułem niepokój i tym razem jest nie inaczej. Ale to nie jest już film fabularny. Jest to film, który ma charakter dokumentu, reportażu. Jest pewna scena, yy, właściwie nie scena, tylko pewna wspólna płaszczyzna filmów z predykcyjnym yy, programowaniem, zwanych dla zmyły science fiction. Zarówno w filmie Ja, Robot, jak i w Terminatorze Jest coś takiego, co nazywa się jakby samoświadomym systemem komputerowym. W Terminatorze był to Skynet, a w filmie Ja Robot właśnie to, co widzicie, o dziwo, właśnie taka kostka, czy nie, przy, nie przypomina, no, <laughs> nie przypomina nam to pewnej kostki w pewnym islamskim kraju, albo tego, co niektórzy trzymają na czołach z niektórych religii. No właśnie. Tutaj w filmie Robot była to Wiki. Swoją drogą ciekawe, że Wiki. Ciekawe dlatego, że obecnie rozwija się bardzo prężnie ruch Wikan. Pogański, pogańsko-demoniczny ruch Wikan, którzy rzucają klątwy. Kiedy były wybory prezydenckie, Wikanie, z tego co pamiętam, to właśnie chyba oni rzucali, bo wiem, że ktoś rzucał, ale nie pamiętam czy Wikanie, klątwę na prezydenta Trumpa. No i tak, ja myślę, że ten komputer kwantowy zarządzany przez szatana będzie dla wielu katolików taką matką boską. Jeżeli ktoś poszukuje cudów, znaków, wrażeń, przeżyć, no to w sam raz dla nich. Wypisz, wymaluj po prostu. Być może nawet będzie to kobieta. Taki piąty element. Jedna światowa waluta, jedna światowa religia z robotami kapłanami. No, ci obecnie zostaną wyeliminowani, co będzie między innymi konsekwencją ich nieróbstwa, braku Ducha Świętego. Gdyż nie ostrzegają teraz, tak jak należałoby to zrobić, przed nagle dwadzieścia jeden i przez, yy, prze, przepraszam, przed yy, kłamstwami yy, Omikrusa. Celowo zniekształciłem yy, nazwę wariata, yy, żeby ominąć tam co nieco, tak? A propos, a propos cyfrowej waluty. A propos cyfrowej waluty. Jestem na stronie Business Insider. Słuchajcie, narody będą musiały zrzec swoich y, suwerenności i oczywiście, y, co jest z tym związane, walut narodowych. Nie ma możliwości powstrzymania likwidacji złotego. Europejski Bank Centralny zapowiedział już, że będzie miał cyfrowe euro w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim.
A polscy sprzedajni ekonomiści na garnuszku masonerii już teraz przekonują, że za pośrednictwem cyfrowego można, cyfrowego złotego będzie można wypłacać na przykład świadczenia społeczne czy inne rządowe wsparcie o konkretnym terminie wykorzystania. No i cóż nam to przypomina? Cóż nam to przypomina, słuchajcie. On też sprawia, że wszyscy, mali i wielcy, bogaci i ubodzy, wolni i niewolnicy. Słuchajcie, nie ma tutaj rozróżnienia. Bogaci nawet. Bogaci. Ci, którzy teraz myślą, że mm, dzięki jakimś tam układom ominą pewne sprawy, zapomnijcie. Ja widzę, mam też znajomych, którzy mają innych znajomych. O, przepraszam, z tego, z tej mojej ekspresji dotknąłem mikrofonu. <laughs> Mam różnych znajomych, którzy mają wpływowych znajomych i oni poddają się temu powszechnemu, masowemu kłamstwu. Oni myślą, że jakoś tam dzięki swojej zaradności, dzięki swoim kontaktom, dzięki swoim wpływom, dzięki swojej, dzięki swoim zasobnym portfelom, oni jakoś to wszystko ominą. Nie, nie ominą. Prawdopodobnie taki człowiek, no nigdy nie mów nigdy, ale prawdopodobnie taki człowiek raczej mnie nie słucha. Ale jeżeli macie takich znajomych, to wybijcie im z głowy to, że y, oni będą, y, oni będą mogli sobie poradzić poza, poza tym systemem. Y, ewidentnie jest tu napisane y, i tak jak jest napisane, tak będzie, bo ja wierzę bardzo mocno w Słowo Boże. A więc i mali i wielcy, czyli i szaraczki, i gwiazdy. Show biznes, prawda? Bogaci i ubodzy, czyli <laughs> jeżeli jeszcze będzie funkcjonował zawód kasjerki, no to i kasjerki, yy, chociaż kasjerki tak naprawdę w niektórych firmach dosyć ładnie zarabiają. Yy, no ale no, chodzi mi o to, że taka klasa yy, wyższa, niższa, yy, czyli bogaci i ubodzy, wolni i niewolnicy otrzymują znamię, znak na prawej ręce albo na swoim czole. I że nikt nie może kupować ani sprzedawać, jeżeli nie ma znamienia. To jest imienia zwierzęcia lub liczby jego imienia. Tu potrzebna jest mądrość. Kto ma rozum, niech obliczy liczbę zwierzęcia. Jest to bowiem liczba człowieka. A jego liczba to sześćset sześćdziesiąt sześć. Kłania się pieczęć Salomona. To jest liczba, liczba człowieka. Um, no właśnie, ale wróćmy do piętnastego wersetu. I dano mu tchnąć ducha w posąg zwierzęcia, aby posąg zwierzęcia przemówił i sprawił, że wszyscy, którzy nie oddali pokłonu posągowi zwierzęcia, zostaną zabici.
Tak to będzie. Prawdopodobnie yy, ta śmierć będzie wiązała się z tym, że yy, trzeba będzie wybrać pomiędzy wyrzeczeniem się Jezusa a przynależnością do Niego. To nie tak będzie, że ktoś powie, że nie chce, nie chce być po prostu. Ja tak uważam, bo oni w pewnym momencie, to nie wiem, chyba mówiłem albo pisałem, chyba mówiłem tak, w jakimś jednym z poprzednich filmów, że pewien człowiek, który rozmawiał z satanistą, mówi, że oni czekają na swoje zielone świątki i oni się ujawnią. Tak? No więc yy, to będą lucyferianie, bo to są lucyferianie. Wiecie, którzy i co oni robią, czy teraz, czy nie teraz, czy będą te w przyszłości. No więc ja uważam, że ludzie za pomocą tego metaversu będą musieli oddać yy, chwałę, yy, pokłonić się temu czemuś ala, yy, nie wiem, yy, obraz wirtualny, czy też taki, taki yy, takiemu kwantowemu komputerowi, który, który będzie miał jak, jakiś tam obraz ala Wiki z filmu Ja Robot. To będzie coś w tym stylu. Jesteśmy bardzo blisko już zrozumienia tego. Ci, którzy żyli trzydzieści lat temu, nie byli tak blisko, ponieważ nie znali tych technologii. I myślę, że nie wiem, jaka była, nie była to strona, to, to nikt tak nie potrafił tego blisko wskazać, jak my możemy teraz. Ja przypominam, a propos y, obrotu bezgotówkowego, bo przecież o, w tym, o tym jest mowa w tych końcowych wersetach rozdziału trzynastego Apokalipsy. Przypominam, że w Chinach była taka mm, próbka mm, pieniędzy, taka pula właściwie pieniędzy z terminem ważności. Na przykład, na przykład nie wykorzystasz tysiąca złotych w trzy miesiące i przepada. Komuniści nie pozwolą ci zbić kapitału, ponieważ są równi i równiejsi. To korporacje mają zbijać kapitał, ale nie ty. To też wiele chyba mówi, prawda? A niestety większość wybiera socjalizm, bo ten system, bo, bo te partie, które są na przykład w polskim parlamencie, one są stricte socjalistyczne, tylko Konfederacja i to jeszcze też nie cała, bo głównie partia Korwin jest za kapitalizmem. Ale też nie ostrzegają przed korporacjonizmem, z tego co pamiętam. A Biblia jak najbardziej opowiada się za kapitalizmem, ponieważ to człowiek ma sobie coś wypracować i to, co, to, to, co sobie wypracuje, to ma.
Biblia się opowiada za kapitalizmem, ale nie za faszyzmem. I przypomnijcie sobie przypowieść o talentach i ich pomnażaniu. Jeśli obywatel nie będzie mógł gromadzić kapitału, to nie będzie mógł pomagać innym. To wtedy przejmie państwo zarządzane przez korporacje. Rózgi liktorskie. Wiecie, o co chodzi. Jeśli kryptowaluta euro będzie w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim, a już teraz mamy zakaz wchodzenia bez szczepionek do restauracji, kina, czy też y, zakaz podróżowania, ym, no i te paszporty ym, widowe, to czymże jest ten słynny cytat z Apokalipsy, jak nie potwierdzeniem tego, że żyjemy w czasach ostatecznych tuż przed wielkim uciskiem biblijnym, który de facto może się rozpocząć już w przyszłym roku. A jak nie, to uważam, że góra dwa tysiące dwudziesty trzeci, dwa tysiące dwudziesty trzeci. Tak to oceniam jako dziesięcioletni bloger, który ze szczególnym, ze szczególną koncentracją bada czasy ostateczne, powiązując to z Biblią. I popatrzcie, jak blisko jesteśmy znaku bestii. Technologia już czeka. Chrześcijanin na filmie, który za chwilkę wam włączę, mówi, że w Duchu Świętym nagrał ten film jako ostrzeżenie. No jasne, że w Duchu Świętym, ponieważ pastorzy nie, nie ostrzegają. Ja mówię ogólnie, prawda, bo są, są tacy, którzy ostrzegają. Yy, bo, ponieważ pastorzy nie ostrzegają, a już księża, no to już totalna, kosmiczna porażka. No więc ten chrześcijanin na tym filmie, który za chwilkę włączę, pokazuje lodówkę, bo film jest po angielsku, yy, z półkami i niby są to normalne półki, ale nie tak do końca, gdyż każda z nich ma czujniki na podczerwień. I u góry jest skaner mm, przygotowany na czoło. Zobaczcie, u góry podchodzisz, masz głowę, głowa jest najwyżej, tak, z całej sylwetki, yy, więc skanują ci głowę. A jak nie, to, to przy, przykładasz rękę. Jeśli nie masz znaku, nie kupisz tych rzeczy. Popatrzcie sami.
They look like normal shelves, but they're not just normal shelves. Every single one of them has infrared scanning sensors right here on your forehead, right? The mark of the beast in your right hand or your forehead. Speak to it, it sees you, speak to the wave. They're made out of super thick metal. If you don't have the mark later on, You won't be able to buy yourself unless you scan your hand on this. Then it's going to open it for you. Then it's going to let you get whatever you need. But without the mark of the beast, you won't be able to use these locations. These lock. Right now they're not locked, but they do lock. They're made out of thick metal glass. You can't be able to break through them easily. You won't make that revelation guaranteed. Because it's all small and great, rich and poor, free and slave, every single mark on your right hand or your forehead, so that nobody can bribe or sell unless they have a mark, which is the name of the beast. Right hand, forehead. It's going to be like this every five years. This is all just the beginning. They're going to collapse the economy and then bring us digital currency. The stage is set. It's not that last. Social capital is last.
Wybór przycisku na rękę, na czoło. Tak, jak mówi Biblia. Szanowni słuchacze, teraz jest czas na pokutę, na przyjście do Boga, na zwrócenie się do Boga żywego, który jest jedyną istotą, która może wyrwać cię z tego więzienia na ziemi. Jest czas na nawrócenie się, na ukorzenie przed Bogiem z tego, co się robiło, z tego, jakim się było niedobrym dla innych. Jest czas na oddanie swego życia Jezusowi. Jeżeli to poczujesz, to idź po tym filmie, klęknij i powiedz: Jezu, przepraszam Cię za wszystko, oddaję swoje życie Tobie. Chcę robić to, co Ty chcesz, już nie chcę robić tego, co ja chcę. Prowadź mnie. Ja teraz rzuciłem hasło, ale każdy może to powiedzieć własnymi słowami. I po tym, jeżeli będziecie czytać Słowo Boże, poczujecie moc Boga i doznacie jedynej nadziei w tym strasznym, pesymistycznym świecie, który nadchodzi. Bo kto będzie chciał zatrzymać swoje życie, straci je. To wszystko przyspiesza. Jeszcze niedawno myślałem, że całość będzie gotowa za pięć, dziesięć lat, ale to jest gotowe już niemal teraz. Oni tylko domykają drzwi. Jak to napisałem w blogu za kimś tam, jest to totalitaryzm pod klucz. Tak jak wiecie, no są domy pod klucz, tak? To już jest gotowe.
Niech was Bóg chroni i prowadzi. Ja wam błogosławię i niech też Bóg wam błogosławi w imię Jezusa Chrystusa. Dziękuję za y, wspólnie spędzony czas, dziękuję za y, miłe komentarze, y, dziękuję za modlitwy, za wszystko wam dziękuję w imię Jezusa. Z Bogiem.